Witajcie w kolejnym filmiku przedstawiającym kolejny punkt akupresury używanej u psa. Już nie będę się tutaj zagłębiać w to, jak się przymierzamy do tego, żeby, ten pu-, żeby te punkty stymulować, tylko od razu przejdę do konkretów. Dzisiaj przedstawię Wam punkt zwany woreczek żółciowy trzydzieści cztery. To jest taki punkt po prostu petarda, który naprawdę bardzo ważny, bardzo ważną rolę odgrywa w pomocy psu w powrocie do zdrowia. Przede wszystkim jeśli posiada jakieś problemy związane z więzadłami, ze ścięgnami, jakiegoś rodzaju kontuzje, gdziekolwiek, nie tylko w tylnych łapach, ale również przednich. Poza tym jest to punkt, który bardzo pozytywnie wpływa na żołądek, a także wątrobę i jest takim punktem, który można również uznać za kolejny punkt przeciwbólowy. Także znajduje się on na wysokości stawu kolanowego, mniej więcej w połowie szerokości uda psa, tak jak tutaj widzicie. W ten sposób, w ten sposób ten punkt uciskam, tak jak zresztą pozostałe punkty. Czasem pies może dosyć mocno odpłynąć pod wpływem akupresury i wpaść w taki głębszy trans, więc też się nie przestraszcie, to jest jak najbardziej normalne i, i też po prostu jest pozytywną reakcją na to, co robicie, stosując akupresurę u swojego psa.